Siemano, z tej strony RACA. Znów mówicie, że siedzę na Facebooku, ale dzisiaj, dzisiaj warto siedzieć na Facebooku. Wchodzicie na profil Hip Hop Fest Nysa i patrzycie, co się dzieje. Od dwudziestego ósmego sierpnia dzieje się tam aż za grubo. Od trzydziestego sierpnia zaczynają się koncerty. Jest Hemp Gru, Pih, Chada, Sobota, Rena, R P K, Vixen, Kobra, Bezczel, Paluch, Bonson, DaNiElS. Dzień później, moje urodziny. Wena, Borixon, Miłosz, <laughs> ten typ Mes, O S T R, P Z, Afura. Pierwszego września. Procente, BAS TAJPAN, Łona, Webber, South Blunt System, W S R H, DongUralesko, Trzeci Wymiar. I gdzieś tam minę ja ostatniego dnia imprezy, także widzimy się w Nysie. Szykuje się najgrubsza impreza roku.